Zapraszam Cię dziś w niezwykłą podróż. Przygotuj się na mocne wrażenia, bo będziemy latać wśród chmur. Jak do każdej podróży i do tej musimy zebrać siły i porządnie się przygotować. Na początek usiądź więc na swoich piętach. Na wdechu podnieś ręce do góry, nie odrywając pupy od pięt. Na wydechu połóż ciało na podłodze. Ręce wyciągaj przed siebie. Weź 3 głębokie wdechy i wydechy. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Powolutku będziemy podnosić się wyżej. Przenieś ciało do klęku podpartego. Głębokie wdechy i wydechy pozwolą nam napompować całe ciało i unieść się wysoko, wysoko. Na wdechu opuszczaj plecy do dołu, a ramiona ściągaj do tyłu. Wyobraź sobie, że podłoga przyciąga Twój brzuch. Na wydechu opuść głowę na dół i zrób koci grzbiet. Powtarzamy 3 razy. Wdech, brzuch na dół, głowa do góry. Wydech, koci grzbiet. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Oho, Twoja pupa chyba już unosi się do góry. Podwiń palce stóp. Opierając się na stopach i dłoniach, podnieś biodra wysoko do góry. Możesz mieć ugięte kolana, ale staraj się zachować proste plecy. Oddychamy głęboko przez 5 sekund. 1, 2, 3, 4, 5. Podejdź stopami do swoich dłoni i powoli unoś ciało do stania. Czas wzbić się wysoko do chmur. Stań w lekkim rozkroku, mocno przyklej stopy do podłogi. Wyprostuj ręce wzdłuż ciała. Zachowując proste nogi i plecy, pochylaj ciało do przodu. Ręce wyciągaj do tyłu. Patrz przed siebie. Wokół ciebie wirują białe obłoczki, a tuż obok leci chyba jakaś mewa. Spróbuj się z nią przywitać, krzyknąć tak jak ona. Uwaga, uwaga! Z naprzeciwka nadlatuje samolot. Ty też rozłóż skrzydła, żeby umknąć z jego toru. Wbij jedną nogę w podłogę, drugą wyciągnij do tyłu nad podłogą. Pamiętaj, że do utrzymania równowagi potrzeba spokoju i ostrożności. Pracuj więc powoli. Teraz rozłóż ręce jak skrzydła i wytrzymaj kilka sekund. Czy to było trudne?
Spróbuj teraz na drugą nogę. Jedna stopa przyklejona do podłogi, drugą wyciągamy do tyłu. Ręce szeroko i lecimy. Chyba udało się uciec. Samolot już ci nie grozi. Stań swobodnie. Czujesz, jak zrywa się silniejszy wiatr, przeganiając chmury po niebie? Jest silny jak oddech słonia. Ty też możesz spróbować tak oddychać. Stań w szerokim rozkroku. Spleć razem dłonie. Na wdechu podnieś ręce wysoko do góry. Na wydechu ugnij kolana, opuść ręce nisko. Powtarzamy. Wdech, ręce do góry. Wydech, na dół. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wiatr wzniósł cię wysoko, wysoko ponad chmury, tak, że za chwilę dotkniesz gwiazd. Spróbuj utrzymać równowagę w pozycji, gdy twoje ciało zamienia się w jedną z nich. Wbij jedną stopę w podłogę, rozłóż szeroko ręce, wyciągaj je do góry. Oderwij drugą nogę od podłogi i trzymając ją wyprostowaną, pochylaj się powolutku na bok. Teraz zmień stronę. Jedna noga wbita w podłogę, ręce wysoko, druga noga odrywa się i pochylamy się na bok. Świetnie! Czas jednak obniżyć loty i zawrócić w stronę ziemi. Stań prosto. Na wdechu podnieś ręce do góry. Na wydechu opuszczaj ciało w skłonie. Pobujaj się przez chwilę delikatnie jak chmurka. Z luźnymi rękami, luźną głową, na jedną stronę, potem drugą. Ugnij kolana, podeprzyj się dłońmi i usiądź. Jesteś już na wysokości, gdzie spotkasz piękne, delikatne motyle. Złącz stopy razem. Wyprostuj plecy. Machaj kolanami jak skrzydłami motyla. Ciekawe, kogo jeszcze spotkasz. Spójrz przez swoje prawe ramię. Wróć do centrum. Spójrz przez swoje lewe ramię i wróć. Zdaje się, że to mała sikorka trzepocze skrzydłami w swoim gniazdku. Chcesz podlecieć bliżej? Przejdź do siadu na piętach. Oprzyj palce na ramionach, tworząc skrzydła. Na wdechu podnoś jeden łokieć do góry, opuszczając głowę i drugą rękę. Na wydechu wróć do początkowej pozycji. Teraz druga strona. Wdech, łokieć do góry, głowa na dół. Wydech, powrót. Powtórz na obie strony. Wdech, wydech.
Wdech, wydech. Opuść ręce, rozluźnij ramiona. Delikatnie opadamy już w stronę ziemi. Oprzyj dłonie na udach. Na wdechu podnoś ramiona do uszu. Na wydechu opuszczaj. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Opuść jedno ucho w stronę ramienia. Wróć głową do góry. Opuść drugie ucho i wróć. Czas na odpoczynek. Połóż się na brzuchu. Oprzyj czoło na złożonych dłoniach. Nogi rozłóż troszkę szerzej. Poczuj, jak na wdechu twój brzuch rośnie i podnosi ciało do góry. Na wydechu pozwala ci delikatnie opadać do ziemi. Zamknij oczy, oddychaj głęboko, spokojnie i równo. Przypomnij sobie swoją podróż w chmurach. Piękne, miękkie obłoczki w różnych kształtach. Ptaki, samoloty, owady. Lekko, delikatnie unoszą się na wietrze, a ty razem z nimi. Policzę teraz do 10, a kiedy skończę, powoli otworzysz oczy i podniesiesz się do siadu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Usiądź wygodnie, przeciągnij się raz na jedną, raz na drugą stronę. Dziękuję Ci za tą wspaniałą podróż. Do zobaczenia.